Gramy, Oliwier, Bolivier.
Jak ja zginę,
To nie zgin. Właśnie mam jak najdłużej przeżyć.
Jak ja zginę, to zmieniamy grę. Próbuję, że musimy na wiedzę jednej grze przeżyć.
Tak, Roblox Parkour.
Zginęłem. Zginęłem, widzę, zmieniamy grę.
Nie zginąłeś.
Zginąłem.
To jeszcze raz przejść, patrzę. Że to jest głupie, że ty giniesz w 33 sekundach. Nawet chyba nie bym zginął gry.
To zginęłem.
O kurwa, ty nawet krócej ode mnie to robisz. Już drugi raz.
Mam ostatnie życie, widzowie.
Bo przynajmniej trochę nie nagrajmy tego. Chłopie, ty w 46 sekundach zginąłeś dwa razy. A ja w minucie i 36 sekundach zginąłem.
Maciek, ja się boję trochę. A mam to gdzieś coś.
Bo oprócz niebieskich dotykać. Na róg! Ten! Bo niebieskich nie możesz dotykać. Ja pierdolę, widzowie, zmieniamy kurwa grę. Dobra, widzowie, teraz gramy w tą grę.
Będzie, a mogę sobie wybrać?
Tego.
Nie.
Każdy Polak się wzrusza. Dobra, gramy. Ja to wygram są jeszcze.
Ja to wygram. Ja mam za
Na A! Na A! Atakować!
Atak!
Później będzie Match Master. Jeszcze okej?
Dobra.
Przejdziemy do ostatka, do czegoś innego. Nie ma!
Rozwalam.
Na B!
Na C!
Na C!
Szybciej!
Wygram!
No proszę, nie rób! A wiesz, że jak wygrasz, to nie będzie?
No właśnie o to chodzi.
Że już przegramy. Że już będziemy zmieniać grę.
Tak.
Boże, Jezu. Ale cham jesteś.
Nie! Nie mam klatki.
No i musimy zmienić grę.
No i dobrze! Idziemy, zmieniamy grę! I jesteśmy widzowie na Matmaster.
Nie mamy w ogóle. To pierwszy.
Nie, obydwoje gramy.
A.
Każdy ma swoją planszę.
Jest. Mam już. Jest. Mam tylko 3 ruchy już. Pani mi jest? Został mi ostatni ruch.
Dobra. A mi też.
I zrobiłem ostatni ruch. Ja zrobiłem ostatni ruch.
Dobra.
Ja zrobiłem już ostatni ruch.
Gramy dalej.
Ej, ja też jest zbyt dobry w tą grę.
Ja?
Nie ja. Dobry jestem w tą grę.
No. Ile ty masz?
Bo ja nie rozumiem tutaj, co mam robić teraz. Piorun. Dzięki. Dobra, dzięki.
Lecimy. Graj dalej sam.
Dobra. Dlaczego?
Bo ja muszę też grać.
Dobra, jest.
Rób ile co?
Zrobione. Ja mam tyle. Ja mam mniej od ciebie.
Dobra, ale nawet jak byłeś słabszy, to nawet dobrze grasz, tak szczerze.
No. Mam nadzieję, że ja teraz niedobrze gram. Bo nie wiem, co robić, bo sobie pomieszałem. Co mam robić niby?
Popo.
No klocki. Tak to.
O.
Dalej się poradzić chyba. Kurde, ja... Ty możesz uciszyć.
No.
Halo? Uciszy się mu, Oliwier. Ale głośno jest.
Nie da się tutaj grać.
Da.
Dobra, dobra.
Daj.
Proszę, tyle mam. Ty masz już więcej ode mnie.
No i to sporo. Ale uciszy się mu to ten telefon. Dobra, zmieniamy widzowie grę. Pa widzowie.